Zadymienie, zapylenie powietrza w naszej dzielnicy? Najprawdopodobniej z pecu.
Kompletnie nie wierzę w to, że zapylenie w tej dzielnicy to jest wina PEC-u akurat. To jeśli państwo byście mieli świadomość, jak wielkie wymagania są w stosunku do tych dużych instalacji ciepłowniczych i przyłożyli proporcje do domu jednorodzinnego, który przecież tych instalacji takich odpylających, odsiarczających, takich różnych urządzeń, które ja zaraz oddam głos jeszcze dyrektorowi technicznemu, albo myślę tak, że pan dyrektor najlepiej odpowie na ten temat. Jeśli spojrzymy sobie z tej perspektywy, to kilka domów jednorodzinnych zrobi większą robotę, w cudzysłowie, w tym zakresie niż kominy pecowskie. Do tego jeszcze trzeba dodać, że akurat jeśli chodzi o tą stronę ekologiczną, ona wcale nie najlepiej kończy się finansowo dla nas, dla naszych kieszeni, bo ekologia jest droga w tym przypadku, ale z punktu widzenia ekologicznego to my mamy w Stargardzie ponad 50% ciepła produkowanego z ciepła geotermalnego. Ponad 50%. Rzadko które miasto ma tak wysoki ten współczynnik. Planowane są dalsze przekształcenia, które mają powodować odchodzenie PEC-u w coraz większym zakresie od tej gospodarki węglowej. Ale akurat chyba nie PEC jest winny i o te szczegóły techniczne poproszę.
Dzień dobry Państwu, dziękuję za to pytanie. Na początku chciałbym właśnie zwrócić uwagę na jedną bardzo ważną rzecz. Otóż sezon grzewczy w naszym przedsiębiorstwie rozpoczął się kilka dni temu i tak naprawdę do soboty, ostatniej soboty nie produkowaliśmy ciepła z miału węglowego. Ciepło, tak jak tutaj pan prezydent wspomniał wcześniej, było dostarczane z podmiotu zewnętrznego, jakim jest geotermia. Więc nie ma takiej możliwości, aby to zapylenie czy zadymienie powstawało w naszym przedsiębiorstwie. Druga bardzo ważna rzecz to to, że emitory nasze, kominy, one są bardzo wysokie i ta emisja rozchodzi się bardzo wysoko na bardzo dużej przestrzeni. A to, co widzimy nieraz taką przyduchę, między innymi na osiedlu Chopina, spowodowana jest tymi niskimi emitorami, tym zadymieniem, które powstaje w domkach jednorodzinnych. Dość często jest tutaj zgłaszany ten problem naszym służbom i tak naprawdę widzicie Państwo taki efekt, najczęściej wtedy, gdy jest taka przyducha, mgła i ten nieprzyjemny zapach z kominów jest bardziej wyczuwalny. Również pan prezydent wspomniał o tym, że te standardy, które musimy dotrzymywać w związku z emisją zanieczyszczeń, w związku ze spalaniem miału węglowego, są bardzo wyśrubowane. Monitoring spalin jest przeprowadzany w sposób ciągły, on jest kontrolowany przez wiele instytucji i nie ma możliwości, aby spaliny, które wydobywają się z naszych emitorów, mogły zagrażać przede wszystkim mieszkańcom, którzy są zlokalizowani lub mieszkają najbliżej naszego miasta, najbliżej naszej firmy. Dziękuję.